Anteny. Nie! Proszę! Proszę! Proszę, nie! Chuj ci w pizdę, ty ciota jebana! Pierdolona kurwo. Aby cię mama dymała. Aby cię mama dymała. Aby cię mama wykurwiła. Nikt cię nie kocha. Kocha cię tylko własna suka. Nie wiem, kurwa, nawet cię suka własna nie kocha. Nawet cię kurwa kot nie kocha. Idź stąd. A tfu. Kurwa. Wypieprzaj, ja cię nie lubię. Idź stąd, tam. Tam. Wypieprzaj. Już, tam. Piesku, mów. Do budy. Do budy. Powiedziałem coś. Do budy. Liczę do trzech. Jeden. Dwa. 2,5. 2 3/4. Moje ostatnie słowo. Trzy. Wypierdalaj. Kurwa, ty szmatławcu. Ale masz tutaj żyły ładne. A może chciałbyś mi... Taka troszkę pusta ta twoja puszka, co wiesz? Wiesz? A nie użyczyłbyś mi może tych swoich pięknych stópek? Mi się chętnie przydadzą. Naprawdę. Mhm. Mhm. A może mnie opuścisz? Idź do nich. Oni są lepsi. Oni kurwa potrafią w to grać. No proszę, zjedz ich. No proszę. No proszę, ja obiecuję, ja to wezmę i wrzucę w przepaść. Tylko mnie zostaw. Proszę. Proszę. Proszę, bardzo, proszę. Zostaw mnie w spokoju, proszę. Co ja ci zrobiłem? No dlaczego? Co jest, kurwa, proszę. Proszę. Proszę, zostaw mnie w spokoju. Ja ci nic nie zrobiłem. Ja tylko chciałem zrobić metal. Nie. Zostawili mnie. Zostawili mnie. Dlaczego mnie piwko?